Bohaterami tego odcinka będą warszawskie ptaki, które niemal codziennie możecie spotkać na swojej drodze. Mowa o wronach i gawronach. Dowiecie się, jak odróżnić je od siebie, dlaczego niektóre z nich bałaganią na ulicach Warszawy i dlaczego właściwie wrony cały czas nas obserwują. Zapraszam Was na spotkanie z przyrodnikiem Grzegorzem Stopą, który wszystko Wam wyjaśni.
Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o moich ulubionych warszawskich ptakach, o wronach. Wrony możecie pomylić z gawronami, które jednak wyglądają trochę inaczej, trochę inaczej się zachowują. Bo jak widzicie, wrona jest częściowo szara i ma taki czarny, ciężki dziób i dlatego nazywa się tą wronę siwą. A gawron jest cały czarny, często taki wręcz z takim metalicznym połyskiem, a dziób ma dłuższy i taki bardziej spiczasty. Gawron też inaczej się zachowuje niż wrona, bo on najczęściej chodzi w takich dużych gromadach po jakimś trawniku i wyszukuje jedzenia na ziemi, a wrona jest bardziej taka szwendalska i czasem szuka rzeczy na ziemi, a czasem na drzewach, a często można ją też spotkać przy śmietniku, gdzie rozdłubuje śmieci i robi straszliwy bałagan. No bo w śmieciach jest bardzo dużo jedzenia, które my wyrzucamy. Na przykład wyobraźcie sobie, że dostajecie do przedszkola albo do szkoły kanapkę i nie chcecie jej zjeść, dlatego że akurat Wam nie smakuje i hops do śmietnika. A ktoś musiał posadzić zboże, z której powstała mąka do upieczenia tego chleba, ktoś hodował świnie, z których jest szynka, ktoś uprawiał sałatę i tak dalej, i tak dalej. Bardzo się napracował, a my to wyrzucamy do śmietnika i niestety robimy to bardzo często, a potem to wszystko ląduje w śmieciach i następnie jest wydłubywane przez wrony, które się tym bardzo interesują. No i często jak wychodzicie rano z domu, to widać, że w Warszawie jest straszny bałagan. Wszędzie leżą śmieci porozwłóczane i to jest często wina wron, które te śmieci rozwłóczają, ale to też trochę jest nasza wina, dlatego że tak dużo wyrzucamy jedzenia, które one potem mogą tam znaleźć. Dlaczego tak bardzo lubię wrony? Dlatego, że to są bardzo inteligentne ptaki i bardzo lubię po prostu sobie siedzieć i obserwować to, co one robią. One mają wspaniałe różne sposoby na to, żeby znaleźć pożywienie. Na przykład orzechy.
Wrony kochają orzechy. Dlaczego akurat tak bardzo lubią orzechy? Dlatego, że w orzechach jest zmagazynowane mnóstwo białek, tłuszczy, mnóstwo pysznych rzeczy. Mam nadzieję, że Wy też lubicie orzechy. Dlaczego orzechy są takie smaczne i pożywne? Dlatego, że to, co my nazywamy orzechem, to, co jest smaczne w orzechu, to jest tak naprawdę nasionko, z którego ma wyrosnąć później całe wielkie drzewo. I ono musi mieć na start mnóstwo pysznych i smacznych rzeczy, żeby mogło wyrosnąć. No i my, jak zjadamy orzechy, to po prostu zjadamy ten magazyn dla tego małego drzewka. To interesuje też wrony, które wynalazły super sposób na to, żeby do tych orzechów się dostać. Bo one nie mają rąk, więc nie mogą ich sobie łatwo przytrzymać, żeby je pęknąć. Więc one zrzucają orzechy z powietrza. I ja wczoraj siedziałem sobie na przystanku autobusowym i czekałem na autobus, czytałem książkę, a nagle słyszę takie plasknięcie, patrzę, a tam orzech spadł z nieba. I po sekundzie przyleciała wrona, żeby sobie ten orzech zjeść, bo udało jej się pęknąć skorupkę. Na nieszczęście dla niej, ja patrzyłem się i obserwowałem, co ona robi. I to jest dla wrony sygnał, że lepiej nie podchodzić. Ona ciągle patrzy na to, czy my na nie patrzymy i co my robimy. Jeżeli zobaczyła, że ja się na nią patrzę, to już nie podchodziła do orzecha. Dopiero wtedy, kiedy znowu wróciłem do książki i znowu zacząłem czytać, to ona skok, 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 złapała orzech i uciekła. To, że wrony są takie ciekawskie i tak obserwują to, co robią inne zwierzęta, widać też bardzo dobrze po tym, jak wrony obserwują mojego psa, kiedy jestem na spacerze. Mój pies jest grzeczny i biega sobie bez smyczy, na przykład w parku, a wrony latają za nim, siadają na gałęziach albo gdzieś na jakimś płocie i cały czas się patrzą, co ten mój piesek robi, bo jak on tylko znajdzie coś ciekawego do jedzenia, to ja go wtedy odstraszam, żeby tego nie zjadał, ale to jest coś, co za chwilkę wrony złapią dla siebie. Więc jak widzicie, wrony są niezwykle takimi ciekawskimi zwierzakami, które ciągle obserwują, co robią inni i naśladują innych. Obserwują siebie nawzajem, obserwują psy, obserwują ludzi. Ja też lubię obserwować ludzi, też lubię obserwować psy i też lubię obserwować wrony. I dlatego można powiedzieć, że jesteśmy do siebie podobni i dlatego tak bardzo je lubię.
Cześć, witam Was w animacyjnej części naszego programu. Na początek chciałabym zadać Wam takie pytanie. Skąd wiecie, jakie zwierzęta chadzają po Waszej okolicy?
Nie zawsze zostawiają one ślady, ale też czasami możemy rozglądać się po różnych krzewach czy po różnych skwerach i wypatrywać poroża albo jakiegoś specyficznego ogona. Oczywiście jest jeszcze jeden sposób i nie mam na myśli tutaj tych poprzednich, mianowicie zerkanie w dół, czyli szukanie śladów, tak zwanych tropów, czyli odcisków, które zostawiają zwierzęta. Przygotowaliśmy dla Was dzisiaj zabawę w wykonywanie zwierzęcych tropów. Będziecie potrzebowali do tego tropów, które znajdziecie w linku poniżej. Możecie je wydrukować, a następnie wyciąć albo po prostu przypatrywać się ich kształtom i w ten sposób odwzorować je na takiej oto gąbce, która jest kolejnym elementem potrzebnym do wykonania tropów. Może to być taka gąbka do dostania w każdym sklepie budowlanym, ale możecie też użyć jakiejkolwiek starej gąbki, którą można pociąć. Oczywiście będą nam potrzebne nożyczki, ołówek do naszkicowania i kartony pocięte w mniejsze i większe części. No to zaczynamy. Jak już udało nam się wyciąć różne tropy, czyli takie kształty, to możemy następnie wziąć dwie części kartonu, przytwierdzić tropy do tej większej, a następnie na klej na gorąco przyczepić tą część tutaj, po to, żeby stworzyć właśnie stempel. Następnym krokiem jest rozmazanie różnokolorowych farb. Teraz za pomocą takiego stempelka będziemy nabierać farbę, no i odbijać te tropy na przygotowanym kartonie.
Kolejną zabawą, którą dla Was przygotowałyśmy, to memory, czyli po jednej stronie mamy zwierzęta wydrukowane, a po drugiej stronie mamy ich tropy, czyli ślady. Te ślady, zarówno sylwetki zwierząt, jak i ślady znajdziecie w linku poniżej. No i to, co my zrobiliśmy, to podkleiliśmy je tekturą po to, żeby nie prześwitywały. No to co, zaczynamy. Pokażesz, co masz i co to za zwierzę?
Kuna.
Kuna. Mhm. Czy to są ślady kuny?
Nie wiem. Jelenia. Znaczy łosia.
Mhm.
Nie.
Oj, to chyba nam nie pasuje też. Mhm, brawa, super.
Co? To zaraz?
Super, możesz sobie tutaj położyć.